Myślisz o założeniu firmy? Nie popełnij tych podstawowych błędów. Obecnie możesz otrzymać nawet sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Nie trać szansy na taki zastrzyk gotówki na starcie. Zakładasz firmę i wtedy dzwonisz do nas po dotację. Niestety, wtedy nie możemy Ci pomóc. Pamiętaj, najpierw dotacja na start, potem założenie firmy. Nie oferuj produktów lub usług, które wydają Ci się świetne. Sprawdź, czy są to rzeczy, których potrzebują Twoi klienci. Nie masz planu biznesowego? Bez planu działasz na ślepo, a to ogromne ryzyko. Improwizowanie nie da Ci jasnego kierunku działania. Szansa na otrzymanie dotacji jest bardzo ekscytująca. Jednak bez odpowiedniego planu łatwo wydać za dużo na rzeczy, które nie są najbardziej istotne na starcie i nie przyniosą Ci zysku. Masz świetny pomysł, ale nikt o nim nie słyszy? Marketing to kluczowe narzędzie na starcie firmy. Bez niego nie dotrzesz do swoich klientów. Wiemy, jak ominąć te pułapki. Pomagamy opracować skuteczny plan działania, dopracowujemy Twoją ofertę i pozyskujemy dotacje na start. Zastanawiasz się nad założeniem firmy? Skontaktuj się z nami i zyskaj pewność, że Twój start biznesu będzie bezpieczny i przemyślany. Obserwuj nas, aby nie przegapić więcej takich wskazówek.